Dzień dobry, nazywam się Borys Kossakowski, a to jest mój podcast psychoterapeutyczny pod tytułem Sceny z życia ludzi. W dzisiejszym odcinku chciałem się zająć tym, czego nie widać, tym, z czym się trudno skontaktować, bo tego nie czuć, bo tego nie rozumiemy, bo tego nie pamiętamy. O naszych czarnych dziurach. Wyobraź sobie czarną dziurę. Co widzisz? Najprawdopodobniej czarny krąg, pustkę, otoczony jakimś rodzajem poświaty, błyskiem energii, rozmytym, rozmazaną smugą światła. Co jest w środku? Czym jest to czarne coś, czego nie widać? Tego nie wiemy. Nie potrafimy tego ani dotknąć, ani zobaczyć, ani zrozumieć. Co jest w środku? Czym jest to czarne coś? Tego nie wiemy. Wiemy, że tam jest, ale nie potrafimy tego ani dotknąć, ani zobaczyć. Czarnych dziur nie można obserwować bezpośrednio. O ich obecności wnioskuje się na podstawie tego, co się dzieje dookoła. Widać efekty oddziaływania czarnej dziury na otaczającą ją materię, energię, na światło i inne rodzaje promieniowania elektromagnetycznego. Gdy dochodzi do zamrażania emocji lub desensytyzacji, czyli odwrażliwienia ciała, kontakt człowieka z własnymi emocjami trochę przypomina właśnie obserwowanie czarnych dziur. Podobnie zresztą wygląda kontakt z wypartą traumą. Wiemy, że coś się musiało wydarzyć w naszym dzieciństwie, chociaż nie wiemy co. Widzimy konsekwencje i emocji, które są wewnątrz nas, nawet jeśli są nieuświadomione. Widzimy konsekwencje dawno przeżytej traumy, nawet jeśli samych emocji i samej traumy nie możemy nazwać ani dotknąć. Przyszedł do mnie kiedyś mężczyzna. Nazwijmy go Patrykiem. Patryk bał się, że jest robotem. Nazywany zresztą tak czasami przez żonę. Wyzywany też od nieczułych, nieempatycznych, nieludzkich, a czasem nawet od psychopatów. Sam chował się pod płaszczem niekończących się racjonalizacji, dyskusji, wymian argumentów, debat. Jego ulubioną odpowiedzią było tak, ale.
Czasem faktycznie bywał nieprzyjemny w kontakcie, wręcz arogancki, szorstki, z takim kpiącym wyrazem twarzy, z takim uśmieszkiem. Znacie ten uśmiech. Szczerze mówiąc, przyznaję się, wzbudzał także moją niechęć. Na marginesie dodam, że często praca terapeutyczna polega tak najprościej na świecie na tym, żeby się polubić, żeby znaleźć taką część siebie, którą da się polubić. Bo mamy, na pewno mamy wszyscy taką część, którą polubić jest bardzo, bardzo trudno. Patryk rozpoczął terapię razem z żoną na terapii par. Dlatego miałem okazję poobserwować ich razem. Patryk w rozmowie z małżonką punktował wszystkie jej błędy w rozumowaniu i wszystkie luki w pamięci. Wcale tak nie było. Źle to pamiętasz. Kłamiesz. Nieprawda. Ja tak nie powiedziałem. Doskonale wiem, co powiedziałem. I wszystko to z tym cynicznym uśmieszkiem. Ja wiem lepiej. Kobieto. Na zasadzie kompensacji często tak bywa. Im bardziej on był racjonalny, tym bardziej ona była emocjonalna. Im bardziej on punktował wszystkie swoje logiczne i racjonalne dowody i argumenty, im lepiej on pamiętał, tym bardziej ona wchodziła w emocje. On się zamrażał, ona się rozhamowywała. Aż doszło do takiej dysfunkcji całego systemu, że małżeństwo się po prostu rozpadło. Oboje wielokrotnie deklarowali chęć indywidualnej terapii, lecz dopiero po rozstaniu, przyciśnięty do muru, bo para miała dzieci, Patryk zaczął się naprawdę otwierać, już na terapii indywidualnej. Terapia małżeńska była w tym momencie już niemożliwa. Patryk naprawdę przyznał się, że się boi, że jest robotem. Był niezwykle inteligentnym człowiekiem. Wierzył w naukę i dane. Wiedział, że terapia może pomóc, bo stoją za tym liczne badania. Ale kompletnie nie wiedział, czym są emocje. No więc po co mi te czarne dziury? Poprosiłem go, żeby sobie wyobraził, że jego emocje to czarne dziury, że nie ma z nimi kontaktu, nie da się ich dotknąć ani obserwować, ale widzimy konsekwencje ich istnienia. Na przykład takie, że skóra na jego szyi robi się czerwona.
Albo że nie może zasnąć, kiedy się pokłóci z żoną. Albo że od czasu do czasu wybucha złością, choć robi wszystko, żeby się kontrolować. Zwłaszcza dlatego, że jego ojciec się nie kontrolował i wybuchał czystą agresją, kiedy on był małym chłopcem. Patryk miał bardzo słaby kontakt z ciałem. Podczas automasażu na terapii miał wręcz wrażenie, że dotyka jakiegoś obcego ciała, kawałka mięsa. Razem obserwowaliśmy jego zachowanie, na przykład to, że czasem na coś nie ma ochoty i robi się senny. Dotąd wydawało mu się, że senność to kwestia zmęczenia lub może nieodpowiedniej suplementacji, że izoluje się, a racjonalizował, że jest po prostu introwertykiem, albo że robi się uszczypliwy. Dotąd miał takie przekonanie, że ironia to domena ludzi inteligentnych, a jak ktoś się obraża, to znaczy, że po prostu jest głupi. W trakcie terapii Patryk nauczył się rozpoznawać swoje zniekształcenia poznawcze. Do tej pory różne swoje przywary traktował jako cechy charakteru. Mówił: jestem taką osobą, która... Ja, to, ja taki po prostu już jestem. A jedno z przykazań gestaltu mówi: nie mów mi, kim jesteś. Po prostu bądź. Pozwól mi siebie zobaczyć. Pozwól mi siebie dotknąć i poczuć. Nie opowiadaj mi filmu, którego jeszcze nie widziałem. Pozwól mi samemu go zobaczyć i samemu poczuć, posmakować, zasmakować i zdecydować, czy lubię, czy nie lubię. Czy podoba mi się ten film, czy nie. A potem ci opowiem, co przeżywałem w trakcie tego filmu. Podczas terapii zaczął się konfrontować z tym, że jego strategie obronne służą temu, żeby nie czuć emocji. A skoro nie chce czuć emocji, to znaczy, że w środku ma ich bardzo dużo i nie są one przyjemne. Zaczął uświadamiać sobie, że zadaje pseudopytania. Dlaczego teraz musisz się ze mną kłócić? Dlaczego akurat teraz mi wyżygujesz to i tamto sprzed wielu lat? Tutaj odsyłam was do odcinka czwartego o pseudopytaniach, jeśli ktoś jeszcze nie słuchał. Patryk uświadomił sobie, że tłumaczy się, uśmiecha podczas opowiadania smutnych historii życiowych, że nie jest spójny w tym, co mówi i robi. Obserwując sam siebie, zaczął się domyślać, w których momentach faktycznie mogą w jego układzie nerwowym pojawiać się emocje, że on faktycznie może coś czuć, że robi coś, co jest niezdrowe, coś, co nie buduje porozumienia, nie służy komunikacji.
Że jego znieczulone receptory jeszcze nie są w stanie odczytać emocji, że czujniki są zaburzone, rozkalibrowane lub po prostu odłączone, ale coś tam się dzieje. Wiecie, komu potrzebny jest termometr na Antarktydzie? Co to za różnica, czy jest minus trzydzieści, czy minus czterdzieści? O ile nie jesteś badaczem, taka wiedza ci jest absolutnie niepotrzebna. Jeśli człowiek ma zamrożone wnętrze do minus trzydziestu, nauczył się, że nie ma sensu patrzeć na ten termometr wewnętrzny. Tam cały czas jest po prostu lód. Wieczna zmarzlina. Zupełnie tak jak astronom, który patrzy w nicość tkwiącą w samym środku galaktyki i wnioskujący, że coś tam musi jednak być, skoro cała galaktyka wokół tego czegoś się kręci. Patryk patrzył na swoją podświadomość. To musi być coś ogromnego, coś gigantycznego. Istnieją we wszechświecie czarne dziury o masie wielu milionów słońc. I takież traumy siedzą w naszych umysłach i duszach i ciałach. Podczas pierwszych kilku miesięcy terapii Patryk rzadko przeżywał świadomie jakiekolwiek emocje w relacji ze mną. Kilka razy się wzruszył, zwłaszcza kiedy rozmawialiśmy o dzieciach, ale to były sporadyczne, drobne reakcje, niezauważalne. Pierwszy przełom nastąpił właśnie, kiedy opowiadał o trudnych rozmowach z żoną na temat opieki nad dziećmi po rozwodzie. Zwróciłem mu na uwagę na to, że z ironicznym, wręcz aroganckim uśmieszkiem punktuje, gdzie żona nie dopatrzyła umowy, gdzie się wyłożyła na swoim pseudologicznym rozumowaniu, gdzie zrobiła z siebie idiotkę. Z politowaniem mówi, wystarczy jej nie przeszkadzać, a sama się wyłoży. A przecież nie rozmawiamy o żonie. Rozmawiamy o tym, że on tęskni za swoimi dziećmi. Rozmawiamy o jego izolacji, o jego strachu, lęku, że nie będzie mógł być dobrym ojcem, że nie będzie towarzyszył swoim dzieciom w trakcie ich dojrzewania na co dzień, że będzie ojcem weekendowym, że będzie ojcem nieobecnym, że nie uda mu się być takim ojcem, jakim sobie obiecywał, że będzie. Że w tej rozmowie nie chodzi o wytykanie błędów żonie, W tej rozmowie nie chodzi o punktowanie matki, tylko chodzi o jego smutek, jego lęk, jego złość. Wtedy po raz pierwszy poleciały mu łzy. Nadal to były sporadyczne chwile. Zazwyczaj wracał do opowiadania, jak to jego żona jest zaburzona i zła i niedobra, a jaki on jest biedny z tym swoim logicznym i racjonalnym myśleniem, które nijak się nie przykładało do rzeczywistości. Kiedy wracał pamięcią do swojego dzieciństwa, mimo że był traktowany paskudnie, zarówno przez matkę, jak i ojca, zamrażał się i opowiadał to tak, jakby opowiadał o zakupach w Lidlu. Beznamiętnie, kronikarsko, podawał suche fakty. Jego emocje znów ginęły w tej czarnej dziurze, a myśmy mieli z nimi kontakt tylko przez obserwowanie mechanizmów obronnych. Cóż, lepszy rydz niż nic. Patryk w takich chwilach zwykł usprawiedliwiać swoich rodziców. No, jego ojciec był regularnie bity przez swojego ojca. Także kiedy Patryk był bity tylko sporadycznie, to w zasadzie można się cieszyć. W zasadzie to można by było być nawet wdzięcznym ojcu za to, że dał mu przykład, jakim ojcem nie należy być. Teraz wystarczy robić wszystko na opak. Niestety to nie działa. Matka Patryka miała ze swoim mężem siedem nieszczęść i nic dziwnego, że nie miała siły na dzieci. Ojciec koniec końców popadł w depresję, przestał pracować. Także matka jest wytłumaczona, matka jest bez winy. A że czasem, a w zasadzie często, była zła, sztywna, złośliwa, to już nie jej wina. To, że się śmiała z Patryka, że kpiła z niego, że za- zamyka się w swojej szklanej bańce i tam sobie czyta książki i lutuje swoje obwody elektryczne i elektroniczne. Ot taki geek, mózgowiec, nerd. To nic strasznego. Ba, on nawet z tego skorzystał, bo mógł rozwijać swoją inteligencję. Mniej więcej po półtorej roku terapii udało mi się zachęcić Patryka, żeby usiadł przy teleskopie razem ze mną i wpatrywał się w konstelacje mechanizmów obronnych, tych, których używał na zewnątrz oraz tych, których używał w gabinecie, w rozmowie ze mną. Z pokorą zgodził się na żmudną pracę katalogowania i nazywania swoich zachowań, dzięki któremu powoli zbliżał się do epicentrum swoich deficytów, do gigantycznej czarnej dziury, w której nie było ani czucia, ani pamięci.
Na szczęście w odróżnieniu od prawdziwych czarnych dziur, w procesie psychoterapii stopniowo horyzont zdarzeń zaczyna się załamywać i przepuszczać, a wspomnienia i emocje zaczynają wypływać na wierzch. Patryk uświadomił sobie, że to nie ma znaczenia, czy w centrum galaktyki zaburzeń jest widoczna gwiazda, widoczna trauma, oczywista trauma, czy niewidoczna czarna dziura, trauma niewidoczna wynikająca na przykład z zaniedbania. Notabene w przypadku swojej żonie, żony potrafił bezbłędnie wskazywać konkretne konstelacje i potrafił bezbłędnie nazywać gigantyczną gwiazdę świecącą w centrum rodziny, czyli teściów. To potrafił świetnie. I to robił bardzo chętnie, ale bardzo niechętnie kierował teleskop w środek swojej galaktyki. Patryk uświadomił sobie, że to, co brał do tej pory za związek, był de facto zderzeniem galaktyk zaburzeń, a w zasadzie ich symbiozą, kolapsem. Uświadomił sobie, że od początku zdawał sobie sprawę, że dzieją się rzeczy, które mu się nie podobają. Ale jego znieczulony układ nerwowy albo reagował bardzo leniwie, albo wcale. A on akceptował taką rzeczywistość. Widział, wiedział, ale nie czuł i nie reagował. Uświadomił sobie, że sam będąc zanurzonym po uszy we własnej galaktyce, postrzega gwiazdy i planety jako chaotyczny zbiór ciał niebieskich. Dopiero w odpowiedniej skali, z perspektywy, to wszystko okazało się być bardzo poukładanym i koszmarnie przewidywalnym zbiorem nieadaptacyjnych schematów wyuczonych w dzieciństwie. Zamiast swobodnie żyć tu i teraz i elastycznie organizować się wokół aktualnych potrzeb, on co rusz wpadał w sidła potężnej grawitacji swojej traumy i zapadał się w środek czarnej dziury. To, co trzymało go przy życiu, to jego praca w korporacji, która wzmacniała jego mechanizmy obronne, skrupulatność, pedantyczną dokładność, rozumowanie, pamięć, ale też chęć i gotowość niesienia pomocy każdemu i w każdej chwili. Jak każda ofiara przemocy, Patryk miał wystawione radary na zewnątrz i momentalnie wiedział, kiedy i komu dzieje się krzywda.
Chętnie wchodził w rolę ratownika, dokładnie tak samo jak z żoną. Paradoksalnie, kiedy dostał długo wyczekiwany awans, a skala projektów zwiększyła się drastycznie, jego nieskalowalne mechanizmy obronne sprawiły, że obowiązki zawodowe zwaliły mu się na głowę i poczuł zabójczą siłę grawitacji czarnej dziury. Chcąc, nie chcąc, musiał otworzyć oczy.